MojaOlesnica.pl.
Działania nasze polegały na pobraniu próbki tutaj tej zanieczyszczonej wody i przebadaniu przy pomocy analizatorów Ramana i podczerwieni z transformacją Fouriera. Wykazało nam, że to jest próbka, którą pobraliśmy, ta substancja jest zbyt rozcieńczona, żeby ją jakkolwiek można określić. Wykazało nam, że to jest woda o pH około 8.
Czyli okazuje się, że to zwykła zanieczyszczona woda, czyli zagrożenia żadnego nie ma.
No, na tą chwilę nie ma zagrożenia tutaj. Oględziny już pokazywały, że raczej nie jest to szczególnie jakaś substancja szkodliwa, gdyż można zobaczyć tutaj na okoliczną trawę, że jakoś tam nie usycha w sposób szczególny, czyli nie daje to od razu nam jakiejś informacji, że jest to bardzo, bardzo toksyczna substancja.
MojaOlesnica.pl.